Grób Nieznanego Żołnierza to ołtarz naszej ojczyzny. Ołtarz ojczyzny, ołtarz Rzeczpospolitej, ale to także dla nas wszystkich współczesnych zwierciadło, w którym przyglądamy się w czasie oficjalnych uroczystości i przyglądamy się często każdego dnia. To zwierciadło, w którym musimy zobaczyć, że jesteśmy narodem wolnym i niepodległym mimo wszystko. Ale to też zwierciadło, które mówi nam współczesnym, co musimy z naszą wolnością zrobić. Jak sprawić, aby w kolejnych dekadach nie pojawiały się na grobie nieznanego żołnierza kolejne tablice bitew i kolejni nieznani i znani żołnierze. To zadanie dla mnie, dla prezydenta Polski, ale także dla polskiego rządu. Co zrobić, aby polska armia była najsilniejszą armią NATO w Unii Europejskiej? Tak, to naszej stronie jest wielka odpowiedzialność tego, aby wydawać na polskie zbrojenia pięć procent P K B. Do tego zmuszają nas dzisiejsze czasy i to, co dzieje się na arenie międzynarodowej. W tym zwierciadle musimy zobaczyć, że każdy polski żołnierz i każdy polski funkcjonariusz musi od prezydenta i od rządu usłyszeć, że jesteście naszymi bohaterami współczesności. I to na was tak bardzo liczy polskie społeczeństwo, obywatele i obywatelki państwa polskiego. Ale musicie mieć też świadomość, że będziemy zawsze się o was upominać, bo polski żołnierz i polski funkcjonariusz potrzebuje dziś sprzętu, potrzebuje dziś dobrych szkoleń, potrzebuje czuć się zaopiekowany przez władze państwowe, a nie potrzebuje czuć oddechu prokuratury na swoich plecach. Ta odpowiedzialność i to zwierciadło, którym jest grób Nieznanego Żołnierza, woła też do wszystkich obywateli Rzeczpospolitej, bo niepodległość i troska o wolność rodzi się w sercu każdego z nas. Tak, to pragnienie pozostania w wolności, szacunek do naszego dziedzictwa, do naszej tożsamości, do symboli narodowych rodzi się w sercu każdej Polki i każdego Polaka. A żyjemy dziś w czasach, w których być może będzie trzeba poświęcić odrobinę wyłącznie swojego codziennego komfortu, aby budować silne wojsko polskie, polskie służby i abyśmy żyli w kolejnych